W koniec tej rundy wjeżdżamy na pełnej piździe. To ruch, jego kibicem być to prawdziwy przywilej. Jebanym obowiązkiem jest być tam, gdzie kopię w piłę. Tak więc wszyscy w drogę, to ostatnie dwa wyjazdy w lidze. Na pierwszy ogień Kielecczyzna i scyzory. Nie ma opcji, żeby nie zapełnić tam sektora gości. 10 kwietnia rezerwuj już swoje miejsce, obecność obowiązkowa, niebiescy wszyscy na Kielce. 10 dni później wielkie święto dla nas wszystkich. To już 97 lat tej niebieskiej tradycji. Jak przystało na nas, uczcimy to godnie. Taka opcja, 22 kwietnia, niebiescy wszyscy na Poznań. Zakończmy godnie tę pierwszą ligową fazę. Na przekór tym, którzy skazywali nas już na upadek. Więc powtórzę jeszcze raz, wszyscy na Poznań i Kielce. FC Łaziska tam będzie, a ty ziomek będziesz?